Dobra, wkurzyłem się. Ha! O! A! O, uniknę ostrza, uniknę, uniknę. Uniknę. A, trudno. A, zniknęły, dobra. Teraz błyskawicznie sprzątnę ze stołu. Razem z krzesłami. Tadam! Tadam! Widzicie? Jednym ciosem. Dobra, teraz mieczem się pobawimy. Tędy. Kolejna część dużego holu. Czy wielkiego holu. Rany, jak to się nazywało wtedy? W Kiwie. Pa, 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 pa. O, tutaj walczyliśmy z żabą, którą pokonaliśmy. Niebieski i zielony, przepraszam. Niebieski, zielony, rany. Ja daltonista jestem. Bach! Ehe. Kierujemy się do wyjścia. Znaczy byśmy się kierowali, gdyby nie ten lód, gdyby nie ten zabójca Titanica. Niestety musiał wybrać miejsce, by tu kiblować. Sprawdzam coś. Komnata tortur. Będą tortury, of course. Miecznika mam na szczęście. Tym razem mieczem się pobawię. Czemu? Bo tak chcę. A, shit. Ha, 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 milion ciosów. Żryj miecza. O, ilu was tu się zrobiło? Muszę się bardziej wysilić. A, chciałem właśnie tego załatwić. Rany, ładują się, kiedy nie patrzę. To nie fair. No.
No. Zdychaj. I tak to prościzna. Na miejscu tych mrozów to jeszcze pojawiliby się te komary i kierownik ich. Samurai Jack! Samurai Jack! O, mamy mechanizm do aktywowania. Ech. Ale najpierw zielony orb. Czy coś tu jest? Nie. Jeszcze coś tu chyba jeszcze było. A, było, było. Ale nie tutaj, tylko na górze. Orby zbierzemy. Na początek wszystkie. Te tajne też. Te tajne też powiedziałem. No. Full może nie będziemy mieli, ale zawsze mieć wyższą rangę, prawda? Na duszach nam zależy. Szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o te dusze, to głównie kieruję się właśnie liczbą orbów, a nie prędkością. Prędkością tak nagle się zrodziło, kiedy zauważyłem, jak nagle. Zresztą widzicie, jak mi idzie. Oj! Dobra, pod tym nie ma. O, okej. I rozbijamy znowu naszą ulubioną metodą. No, już mam 30 tysięcy. Kupimy sobie ulepszenie życia. A, mys. Ale mys. Chwileczkę. A, tam nie było przecież. Idiota. Idiota ze mnie. Dobra, tu już nie ma. W dół. No, dziękuję. Ten mechanizm. A zobaczcie, że krata jest rozwalona, a jak graliśmy Nero, to nie była. No, szybko poszło. Z rozbijaniem. No. I aktywowaliśmy mega hopę. Dlaczego uważam, że mega? Dziwne, niebieska powinna być dla Nero. Patrzcie. Oto dlaczego. Wow! Nieźle wyskoczył. Hop! Jesteśmy tutaj. Nad salą tortur. A wiecie, co było za tą salą? Chwileczkę, co mamy? Miecznik, dobra, spoko. Ale będę musiał przełączyć. Bo tu czeka nas niespodzianka. Nie, nie mówię o pajęczynie. Pajęczyna jest taka jak zwykle. Jeszcze nie?
O, dlatego. Taka niespodzianka nas czeka. Czemu nie rozwalam tych? No, Blitz pomaga nam w rozbijaniu tych. A, widzicie? Na Blitza celujcie. Widzicie? Załatwi za nas. O, Shema mod, uwaga. Trzeba uważać na jego atak, jest niszczycielski, szczególnie z rogiem. Dużo życia może zabrać. A, dobra. Super, tam wyszedł. Nawet. Czaczink. Dobra. Zbierzmy orby. Zbierzmy orby. Dziękuję. Rany, taka... Tak, tyle orbów było. No, no, no. Nieźle. Czemu ta szyba nie jest rozbita? Tu. I cmentarzysko. Wiecie, co to oznacza. A słyszeliście, że ani razu nie musiałem robić uniku? Chyba. No nie wiem, bym musiał zobaczyć na powtórce, bo nie wiem. Znowu niszczymy ten cmentarz, który wcześniej był zniszczony. Hop. Spam ruch będzie, jeżeli chodzi o rozbijanie. Czy spróbuję zdobyć tego czerwonego orba? No jaha. O. Tak można jeszcze. No, proszę. O, tu dużo było. I zielonych. Jeżeli niektórzy oglądali intro, i nie mówię o intrze, jeżeli chodzi o wejście gry, w sensie rozpoczęcie, bo jeszcze przedtem jest intro. I na cmentarzysku jest pokazany Blitz. A propos, jeszcze ciekawostka na temat Blitza. Wiecie, że z niemieckiego Blitz znaczy błyskawica? <laughs> Ciekawe, czy autorzy kierowali się tym domysłem. Super, nie tak dużo, ale dobrze. Jeżeli chodzi o orby, no. Ciekawostka, prawda?
Dobra, kupujemy zakupy, bo starczy nam na niebieską... A nie, 30 tysięcy, trzeba 50. A, fuck. Ale tyle, tą starczy. Podwyższyć czy nie? A, zbieramy na życie, bo sobie są trudni. A skoro o tym mowa? No właśnie. Znów dwa etapy. Się zobaczy. Czerwone tym razem. <laughs> Lol. Nie trać czujności, Dante.
Baby, yeah.
Dobra, nieważne.
All right. Nice.
Dante nie tak jak Nero. Jeśli chodzi o wierność dziewczynie. Ho! O, uciekł. Kolejny plujący.
You can have that body, but that smell, oh, there's no covering up.
<laughs> Lol. A mi się podwinął. Raz, dwa. Jak? Gdzie dziewczyny? Laseczki, a tutaj. O nie, niedobrze, niedobrze, nie mogę wydostać. A, shit, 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 shit. Muszę się wydostać, szybko. Wydostań się, wydostań się. A, nie wyszło. Fuck. Trzeba uważać. Niestety nie mamy łapy Nero i nie będzie tak łatwo. Tak to się trzymał z dala przynajmniej. A, nie, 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 nie. Wyłaź, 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 wyłaź. Udało się. Ha! O nie. Połknął. A, słabo. Wypluj. No, dziękuję.
O, ładne wykończenie. Piąchą. <laughs> Nawet pasuje. <laughs> Ale fajna śmierć. <laughs> Lol. Takiej śmierci też jeszcze nie widziałem. O, nowa broń. Użyj mocy, Dante. I dostaliśmy walizkę? Zwróćcie uwagę na czaszkę.
He wasn't kidding. It's like an all-you-can-eat buffet.
No fakt, było ich więcej. Czyli to nie była powtórka z rozrywki, tylko inny boss. No, testek musimy załatwić. Kolejna walka z bossem. Ciężko nam poszło, ale co tam? Może wypromujemy broń. Oho. Bazuka! Shuriken? O. No comment. Bez komentarza. Boom. No, brama rozwalona. O. No dokładnie. I tak oto zdobyliśmy Pandorę. To diabelska broń, która potrafi przyjąć 666 form. Nieprawda, bo tylko ja naliczyłem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć form. Można za jej pomocą walczyć z wieloma wrogami jednocześnie. A jak działa, dowiemy się w następnym odcinku. O, takiego zejścia nie miałem. No, ciekawe zejście. Chciałem na słoniaczeka. <laughs> Dobra. Misja kończona. Czas przejścia 21 minut. O, jest. Nieźle. Punkty stylu A. I znaleziony kula A. Będzie A chyba. Albo S. S. Na szczęście. Yeah. Może lepszą tą Pandorę. Się zobaczy. No cóż. Żadnych achieve'ów. Trudno. Zapiszemy, zapiszemy, tak.
Albo nie, tutaj zapiszemy. Czemu tutaj? No może jeszcze raz przejdę. Się zobaczy. Dobra, menu misji. W następnym odcinku zagrałem misję 16 i zobaczymy, co nam przyszykowała twierdza Gnusa. No. Auf Wiedersehen.